O, siemanko, z tej strony Słomek. Witam was w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj 1 września, pierwszy szkolny dzień. Za oknami jesień, nawet w ciągniku klimę włączać nie muszę. No i co ty, Słomek, robisz na tym polu? Pewnie znowu poplon siejesz. No nie, muszę wam powiedzieć, że nie. Chwalę się z wami, chwalę, może to złe określenie, ale pokazuję wam, jak coś wychodzi, ale dzisiaj jest taka sytuacja, gdzie coś nie wyszło. To jest działka akurat 1,5 hektara. No i zasiany był tutaj rzepak i rzepak trzeba przesiać. Otóż dlaczego trzeba go przesiać? Otóż dlatego, że zacznijmy od tego, że na tej działce był problem z roślinami krzyżowymi, jakaś dzika gorczyca, łopucha i tak dalej, i tak dalej. Jest to nowa działka, nowa dzierżawa. Na szczęście mówię niedużo, 1,5 hektara, akurat gdzieś tam dalej jest moje pole, przy moim polu, więc jakby pasowało. No i taka myśl na szybko, kurczę, przecież zostało mi nasion Clearfielda, żeby nie mieć tutaj problemu, żeby mieć ładny, czysty rzepak, wolny od tych roślin krzyżowych, od łopuchy i tak dalej. Zasieję sobie Clearfielda. No ale że Clearfielda uprawiałem 3 lata temu, w 17 roku miałem zasianego Feniksa. Mówię, mam akurat nasion na no 3 hektary bodajże, prawie jednostkę nasion miałem. Mówię, a sieję. No i bez namysłu, tak na szybkiego, bez sprawdzenia zdolności kiełkowania, posiane jednostka na 3 hektary, ustawione norma. No i niestety, trzyletnie nasiona rzepaku nie nadają się już do niczego, rzepak zasiany, mija dzisiaj 10. dzień. No i rzepaku na polu nie ma, odgrzebujesz nasionka, nasionka są zepsute. Można powiedzieć, że spleśniały. No spleśniały, no po prostu zepsuły się, tak? W skrócie mówiąc, zepsuły się. No nic nie zrobimy. Mówię, że jako, że jest to działka, no przy innym moim polu, gdzie mam rzepak, no nie opłaca mi się tutaj iść na cokolwiek innego. I postanowiłem jeszcze w tak późnym terminie zasiać rzepak jeszcze raz, jakby pomijając to, że tutaj, no mówię, może być problem z tymi krzyżowymi. Na poprzeczniaku już widać tutaj wschody jakieś tej łopuchy. Jeśli nie wydusi rzepaku, mam nadzieję, że nie wydusi, to no, jak będzie dobra zima, to po prostu zmarznie. O to się tutaj rozchodzi. Mówię, dobrze, to jest tylko kawałek, jako takie doświadczenie też będzie, co to z tego wyjdzie. No i siejemy teraz zwykłym siewnikiem, mówię, tutaj było jechane bezorkowo, głęboko. Także nie potrzeba tutaj żadnej orki, niczego, tylko siewniczkiem. Ładnie to wygląda po siewie. Mam dzisiaj już ze sobą cięgło hydrauliczne, jak przyjedzie tata, za chwilę wam je pokażę. Pokażę wam, jak to wygląda. Jedziemy dzisiaj z siewami. No i miałem wam pokazać, jak wygląda łącznik hydrauliczny po zamontowaniu. Łącznik kategorii trzeciej. Krampa zamówiony na stronie Grene. Jak już mówiłem, długość minimalna 64 cm, plus wysuwu tutaj ma 20 ile? 25 cm wysuwu, średnica tłoczyska 40 mm, mocny, solidny. Doszły już tutaj pozostałe części, czyli przewody hydrauliczne i to jarzmo mocujące. No i mamy dzisiaj siewy. O samym siewie powiem coś więcej z ciągnika. Tata pokaże wam, jak to działa i o co chodzi w tych łącznikach hydraulicznych. Zobaczcie. O, widzicie? I zmienia się nam kąt pochylenia redlic. Tak jak będę siał na górach gdzieś, na skłonach, to po prostu mogę sobie to w czasie jazdy tą głębokość, że tak powiem, trochę moderować, tak? No wiadomo, że maszyna powinna być wypoziomowana, ale ekstremalnie na skłonach, zobaczcie, jak idzie sobie docisnąć na redlicy, żeby po prostu siać głębiej. No tutaj jest równe pole, więc jakby w pracy nie wiadomo, jak wam tego nie pokażę. No i ciężko jest to pokazać, że tak powiem, w czasie pracy, ale jak będziemy siali pszenicę, będziecie widzieli. A co do rzepaku, no tutaj leci Invigor, trochę gęściej, 60 sztuk tutaj sieje. Z nawożenia, no to nawożenie poszło w głębne, już tutaj prawie 300 kg polifoski, szóstki. No i mam plan tutaj dać jeszcze RSM-u, żeby ten rzepak z późnych siewów nadgonić. Nie mówiono, że rzepak się nie uda, bo widziałem rzepaki ładne, potrafiące plonować około 4 ton, czy nawet ponad 4 tony z tak późnych siewów. Nie mówione, nie? Nie mówione, że tutaj będzie źle. Zobaczymy. No, kiedyś miałem rzepak z późnych siewów, akurat był zimny rok, no i ten rzepak do zimy złapał tylko 6 liści. Zobaczymy, jak to będzie w praniu. Mówię, no, jako takie doświadczenie, no zobaczymy. No sam jestem ciekaw, co to z tego wyjdzie, jaka będzie różnica, jak będzie rozwinięty, jakiej wielkości ten rzepaczek urośnie, który mamy ścieżkę 11. Na następnym przejeździe będzie ścieżka. Swoim siewnikiem. Mówię, no Invigor tak dość dobry ten wigor jesienny miał, mam nadzieję, że w miarę dogoni. Teraz przy tej pogodzie nie będzie wschodów na trzeci dzień. Ja myślę, że to 5 dni to będzie takie minimum. Zresztą zobaczymy, to już czas pokaże. Na polu, no taka działka lżejsza to jest, widzicie, tam ruszone to już przesycha, raczej lekka gleba, ale deszczu było sporo, widać, bo kałuże spore, tak? Kałuże spore. Mówią, że kto dwa razy sieje, ten, no, zbiera. Przerywnik. Miejmy nadzieję, że w naszym przypadku tak źle nie będzie, że coś tam się uda zebrać. No, w najgorszym przypadku, no to jeszcze tutaj idzie to czymś przesiać trzeci raz, ale wiadomo, że to są koszta niepotrzebne. No i co? Nic tutaj, że tak powiem, już nie zrobimy. Pokażę wam może, jak to wygląda z wewnątrz. Sobie zobaczę, ile mam wysunięte. No zresztą to sobie widać. Mam tutaj pod jedną z par hydraulicznych podłączony łącznik. No i zobaczcie teraz na siewnik.
Widzicie? Przechyliłem go do przodu, wciągnąłem cięgno, zmieniłem kąt i sobie teraz reguluję kąt, jak głęboko mają mi redliczki wchodzić. No po prostu poziomuję sobie siewnik, ale wiadomo, że takim poziomowaniem jestem w stanie sobie na górkach, na glinie, no tutaj akurat wam tego nie pokażę, może wam pokażę, jak to działa podczas siewu pszenicy. Na skłonie po prostu sobie ten siłownik, o, zobaczcie, tutaj jest siłowniczek, pyk, sobie przechylam, pyk, o, elegancko, nie? Zobaczcie. Podniesiony do nasypywania, zobaczcie, pyk. Idzie jak po Brygidzie. No, pokażę wam jeszcze, jak to działa z zewnątrz. Tata przyjedzie za chwilę zobaczyć. Mówił, że jedzie do mnie, to zatrzymam się. Pokażę wam, jak to wygląda. O, tutaj jakby z poziomu tuza, z poziomu punktu zawieszenia. Tak sobie myślę, czy tutaj będzie 36 metrów. Chyba powinno być akurat. Dobra. Cofniemy. Mówię, późne siewy. Późne siewy, już teraz można by żyto siać tutaj, a nie rzepak. No ale mówię. O, mniej więcej tak to było. I teraz jadę do przodu. I sobie spoglądam, jak głęboko idą redlice. No i tak będzie gdzieś ze 2 cm. I jedziemy do przodu. Już widać, samo siewy żyta pokiełkowały dosyć mocno. Żyta, czy tutaj innych zbóż, bo to taka mieszanka była, taki miks tutaj rósł. Trochę je aktywna obrona zniszczy. Wiadomo, że to jeszcze powschodzi, ale zawsze już nie będzie tyle tego, co było teraz w tym momencie, tak? Dobra, w sumie biorę się za odsianie od drugiej strony. Mówię, no działka nie jest duża, krótka, nie wiem ile tutaj będzie, 100 metrów, 150 może. Poprzeczniaka nawet tutaj nie będę robił, sobie wyjeżdżę to, bo to za dużo zabawy na takim małym polu poprzeczniak posiać. A za rok tutaj będzie albo kukurydza, bo to takie mniejsze działki, tam ta druga też mam 3 hektary i obok 5 hektarów. Albo jeszcze jakaś inna uprawa wejdzie. Mówię tak na szybko, jako taka przestroga. W sumie to już mój drugi raz, gdzie kurczę dałem ciała. Pamiętacie w zeszłym roku tego Invigora, co muciłem na tym dobrym polu? To też tam miałem od brzegu pasek zasiany z resztek takich wieloletnich i wschody tego paska były, no, bardzo kiepskie. <laughs> Tak w skrócie ujmując.
No, docisk Redis mam ustawiony prawie że na luźno, żeby się tam gdzieś kubka słomy jak się zbierze, żeby ją redlice przepuściły, żeby nie ciągnąć kup, bo to wiadomo, że wtedy słabo z równomiernością wysiewu. No i to taki, widzicie, wywijas tutaj jest jeszcze w ogóle krótszy, no ale to się wszystko da. Chwilę dłużej czasu. No, talerzówka też już ma koniec pracy na ten sezon. Po sezonie dopiero założyłem ten talerz wyszczerbiony. Dotarł razem z łącznikiem. Talerz Krampa zamówiony razem z łącznikiem na stronę Grene. No i zobaczcie, tata pojechał talerzować. Łącznik już był po siewie wolny, odczepił siewnik, zabrał łącznik do talerzówki. O, teraz to jest robota, teraz to jest bajerka. No i co do talerza, talerzy, zobaczcie, teraz dopiero widać zużycie tych starych talerzy. Będzie trzeba pomyśleć o całym komplecie nowych talerzy, no, w nadchodzącym sezonie bądź za dwa sezony. Taka różnica. O, zamontowałem też ząb Krampa, także jesteśmy już w pełni gotowi, także do akcji oborniki można się brać za wożenie towaru. No, jednego zęba mi brakowało, złamał się, wiadomo, że one szurają trochę po ziemi, trochę się ścierają, no i co jakiś tam czas jakiś gdzieś tam wyleci. No, miejmy nadzieję, że wytrzyma długo, wygląda solidnie. No, a co będzie, to zobaczymy za jakiś czas.